Wspomnienia czasem są bolesne, na twarzy znaki rzeźbi czas. Szczęśliwa bywam tylko we śnie, na jawie ciągle jestem zła. I chociaż młode lata trudne, tak często było szczęścia brak, to miałam siłę, miałam zdrowie, żeby zdobywać świat. Gdzie jesteś, dziewczyno z tamtych lat? Wciąż wisi na ścianie twoje zdjęcie. Ten uśmiech, naiwność i świeżość to młodości smak. Co się stało z tym dziś? Co uczynił z tym czas? Czy można zachować na zawsze urodę i wdzięk? Czy to tylko w mych snach pojawia się? Czasami widzę starszych ludzi i tyle życia w każdym z nich. Wtedy się we mnie zazdrość budzi, bo tak jak oni chciałabym zachować w sercu tę pogodę, a w oczach taki cudny blask i ten nieustający zachwyt, że piękny jest ten świat. Gdzie jesteś, dziewczyno z tamtych lat? Wciąż wisi na ścianie twoje zdjęcie. Ten uśmiech, naiwność i świeżość to młodości smak. Co się stało z tym dziś? Co uczynił z tym czas? Czy można zachować na zawsze urodę i wdzięk? Czy to tylko w mych snach pojawia się? Gdzie jesteś, dziewczyno z tamtych lat?